Cześć, Grzegorz.
Adam. Witamy na kanale AutoDiscover, a w tym odcinku ostatnie zakupy.
A zacznijmy od licytacji Chargera dla pana Adama. Odezwał się do nas klient, pan Adam, z pytaniem o Chargera, ale pierwszego takiego, znaczy do tej pory wszystkie Chargery były trzy sześć, były pięć siedem, był jakiś Hellcat nawet.
Pan Adam. A ty też jest trzy sześć.
To też jest trzy sześć, ale jest z napędem cztery na cztery.
Four wheel drive, czyli abyś chciał amerykańskie auto, a boisz się, że nie wjedziesz pod górkę w zimie, to kupujesz Chargera trzy sześć. W napędzie na cztery koła. pięć siedem niestety nie ma, nie? Czyli no, nie będziesz w stanie wyjeżdżać pod górkę w rasowym gangu V osiem, no ale myślę, że trzy sześć jest do przeżycia, nie?
Mm, tak, auto jest w wersji Rally. Pokażemy Wam wyposażenie. S X T plus, bo tak jak już kiedyś tam w odcinku o Dodge'ach wspominaliśmy, yy, A W D macie tylko w wersjach bazowych S X T i S X T plus, aczkolwiek yy, to jest w ogóle jako pakiet A W D plus Group, tam za dwa tysiące dolarów dochodzą yy, dwufunkcyjne reflektory halogenowe, ośmio, ośmiostopniowa regulacja fotela sterowcy, fotela kierowcy i pasażera, podpa-, regulacja podparcia lędźwi, nawet wentylowane przednie siedzenia dochodzą, podgrzewanie tylnych siedzeń, podgrzewana e, kierownica, co w miesiącach zimowych super sprawa.
Mhm. Fajna rzecz.
Niedroga tak naprawdę, nie? Bo, bo jest, kosztuje kilka tysięcy zwykle, nie?
W Polsce mało kto się decyduje na dokupienie takiej opcji.
Jeżeli nawet...
Znaczy w B M W to była nawet opcja tysiąc złotych czasami, czy tam tysiąc pięćset, ale mało kto się decyduje na to, ponieważ jak już jest wyrzucił na wszystkie inne dodatki, jak felgi, oświetlenia i tak dalej, no to dobra, no.
Ale kurczę, no to... No ale na felgi, no popatrzysz, nie? Ale dotykasz tego i teraz... Sam teraz jeżdżę samochodem z podgrzewaną kierownicą, więc...
Kto nie miał, ten nie wie, co traci.
No... Jest bomba. Eee, kamera cofania, która i tak jest, jest, jest w większości, samo, w większości wersji już jest standardem. Czujniki cofania, no i jakieś tam drobne mniej.
Silnik fajny, trzy sześć V V T ze zmiennymi fazami rozrządu. Naprawdę to auto przyjemnie przyspiesza i nie pali.
O, aha, i to jest jeszcze, zobacz, Rally ten, a propos tego, przepraszam, że ci przerwę. Ten pakiet Re-, Rally, czy Ral, Ral, Rally?
Rally Group.
Poprawcie nas w komentarzach, jeżeli źle to wymawiam. Nawet masz nakładkę, zobacz.
Rally Group. trzysta, trzysta horsepower rating.
A zobacz, że nawet masz R T, R T Front End Appearance, nie? Czyli, że to wygląda jak ten.
Mhm.
Co prawda maski nie ma z wlotami, ale...
No ale masz tutaj, o, to na czerwono to R T, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli sąsiad myśli, że masz pięć jeden.
A ty jeszcze masz A W D.
A ty masz A W D trzy sześć i w zimie go pogonisz jego, jego spod świateł, jeżeli ma coś na tył.
Mounted. No, amplifier, dziesięć, dziesięć jest tam beats audio
Dziesięciogłosikowy system z subwooferem, pięćset pięćdziesiąt dwa waty, czyli też wkurzycie sąsiada rano głośną muzyką, nie wiem, popkiem na przykład.
i trzysta horse, no, i trzysta horsepower rating, nie? Czyli jest chyba ciut więcej mocy, bo zwykłe trzy sześć ma trochę mniej, z tego co kojarzę.
Bardzo dobry samochód, o. Good, good price, my friend.
Więc aczkolwiek bardzo wysokie ceny. Poprzedni, poprzedni e, Relay, którego licytowaliśmy, dziesięć tysięcy chyba osiemset dolarów poszedł. Kosmos. Tego próbujemy wygrać w granicach e, osiem tysięcy pięćset. No tutaj lokalizacja Salt Lake City. Tam wszędzie jest daleko, więc może będzie mniejsze zainteresowanie. Jeszcze trochę do niego zostało, dwieście siedem samochodów, czyli pewnie w tym filmie Wam o tym, o nim nie opowiemy, czy go wygraliśmy, czy nie.
Ale opowiemy wam, tak.
Pewnie się pojawi na Facebooku, albo już się pojawił, albo, albo inny, którego, którego wygraliśmy.
Opowiem.
Opowiemy Wam o amerykańskich samochodach. Tu akurat większość muscle carów, albo nawet tylko muscle cary, które w ostatnim czasie udało nam się kupić. Zaczniemy od Forda Mustanga. Czasem niestety otwiera. Ford Mustang.
O, to ten, co ja go kupiłem dopiero co.
Delikatnie dojechany z tyłu, no jeszcze dlatego jeszcze zdjęć sportu nie ma. Identycznego teraz naprawiamy yy, dla pana Pawła. Yy, ten nawet chyba ciut mniej uszkodzony, no,
To może powiedzmy od razu o akcyzie, bo pytacie o akcyzę, ile od takiego auta wychodzi akcyza, no to możemy wam powiedzieć, że między trzy i pół a cztery i pół tysiąca, nie?
no trzy i pół, cztery. Tak.
W zależności od tego, jak samochód jest po prostu uszkodzony, jaki ma przebieg, jak wychodzi wycena takiego auta uszkodzonego, no to między trzy i pół a cztery i pół, między trzy nawet podejrzewam, a cztery i pół.
No jak jest taki przód kompletny, nie?
Jak będzie, tak, tak,
No, czyli między trzy a cztery, cztery i pół.
tak,
Mustangi po piętnastym roku powyżej pięciu, nie? Powyżej pięciu trzeba za tą akcyzę dać.
tak. Powyżej pięciu, no ja myślę, że nawet do ośmiu, nie?
No, czy do dziesięciu jakiś nowy G T, no to już jak jest, jak jest, jak będzie ten.
Do dziesięciu jak będzie G T, no. To tak już na marginesie. Samochód w białym kolorze, oczywiście wersja G T po liftingu, bo po liftingu najwięcej ostatnio kupujemy. I tutaj uwaga, wersja premium, czyli ze skórą.
No ale fajnie w białym kolorze wygląda, nie?
Ładnie wygląda w białym kolorze.
Ten, który lubię w Fordach, Trunk, Ahar czy Ajar.
Trango Jar, Jar. I trzy siedem, czyli bardzo fajny silnik. V sześć, którego da się bardzo łatwo też zagazować. Samochód oczywiście w automacie, chociaż też ostatnio często dość pytacie o manuale. Są te auta też w manualnej skrzyni biegów. I, i manual, i, i automat jest dostępny, no to Mustangów już było dużo, więc przechodzimy do następnego, nie?
Tak. Tutaj o dziwo pan Hubert odezwał się do nas w sprawie Durango. Tego dnia licytowaliśmy dwa Durango, nie, nie siadły, więc podesłał jeszcze takiego fajnego Chargera.
Chciał Dodge'a, jak widać. <laughs> Kupcie mi byle Dodge. <laughs> Siadło na Chargera, więc.
No ale też bardzo fajny. Tam z przodu, z przodu gdzieś bardziej widać to uderzenie z lewej strony poszło, nie, nie poślizgnęło się no, z boku, nie z lewej strony belki, aczkolwiek koło wygląda, koło wygląda ok.
Tak.
Też silnik ten trzy sześć.
Klasycznie trzy sześć, tak, dobry silnik. No to są dobre jednostki napędowe.
Tak.
No i lubią L P G, nie?
Idzie.
Więc co jeszcze następnego?
Idzie ten. I to jest mm, Challenger?
Kolejny Dodge.
Chyba tak, i też chyba trzy sześć.
Też trzy sześć, jaki zbieg okoliczności. No proszę bardzo.
Ten y, niewiele na aukcji było widać.
<laughs> Na pewno widać tego, czego nie widać, czyli koła.
Tak, no widać, że no ale to to
No jeżeli też kolejny trzy sześć, no tak jak kiedyś mówiliśmy, że często uszkodzenie koła równa się po prostu urwany wahacz, wyrwane wahacze albo drążek kierowniczy, to nie jest yy, często, gęsto jakiś dramat.
też kolejny trzy sześć. Zwłaszcza, że tu nie ma napędu, nie? To też jeszcze tak naprawdę odpadają.
Tak. No nie ma co uszkodzić tutaj tak naprawdę jakiegoś takiego grubego, no to...
To zwykle źle wygląda.
A, a zazwyczaj to jest dość, dość proste do naprawy.
To auto już dojechało do portu.
O, mamy zdjęcia też sportu. No i jak zwykle wygląda po prostu czyściej, nie? Na tych zdjęciach sportu. O, ładna koparka w tle.
Koparka, nie? Z młotem.
<laughs> trzysta dziesięć X, proszę. To jest to.
Tak, jak chcecie koparki, piszcie. <laughs> Jak koparki małpa autodiscover kropka p l.
<laughs> O, jest nawet, kółko się znalazło, nie?
Koło jest. No ale to akurat to jest fajnie, nie? Bo ta felga, jeżeli będzie, to dokupić taką felgę w Polsce, no to nie jest takie proste, nie?
Nie jest proste.
A jeżeli nawet gdzieś by była lekko skrzywiona, no to można ją, ją próbować prostować. Tutaj też.
Także często pytacie, że boicie się, że auto w ogóle przyjdzie w zupełnie innym stanie niż na aukcji, ale widać tutaj ze zdjęć sportu, że często te auta w ogóle się nie różnią od stan, od zdjęć aukcyjnych, a często nawet lepiej wyglądają, tak?
No.
No, czego się możecie obawiać? No zawsze trzeba zakładać gorszy scenariusz, czyli jak jest auto uszkodzone z przodu, no to lepiej założyć, że nie wiem, chłodnica będzie do wymiany, niż na siłę się po prostu upierać, że tak na pewno chłodnica będzie dobra, nie?
Mhm.
W, w kosztorysie, gdyż lepiej się miło zadziwić, niż niemile rozczarować, tak?
No, pokażemy wam zaraz w ogóle a propos, abstrahując, nie? Ale to też ciekawy przykład Mercedesa C czterdzieści trzy dzisiaj licytowaliśmy, nie?
Tak.
To dojdziemy do tego, dojdziemy. Pokażemy, najpierw skończmy to Camaro. A propos ceny uszkodzeń, to pokażemy wam właśnie tego C czterdzieści trzy, którego licytowaliśmy.
Tak. Camaro... Camaro było licytowane dla Orfeusza. Pozdrawiam Orfeusza.
Też przebieg dziesięć tysięcy mil.
To jest samochód, który tak naprawdę wpisów w Carfaxie miał raptem dwa albo trzy.
No tak, no my zawsze wykupujemy zawsze ten raport Carfax, ale w przypadku aut osiemnasty rok, jak wiemy, że to ubezpieczalnia sprzedaje, to będzie...
No to ale, ale bierzemy ten raport. No wysłałem do Orfeuszowi później, bo, bo, bo pytał po aukcji, czy na pewno okej. Tak, na pewno okej, bo auto w dwa tysiące osiemnastym roku wyprodukowane, wyjechało w dwa tysiące dziewiętnastym i tak naprawdę nie dojeździł do przeglądu i miał boom, nie?
No.
Więc tam no nie będzie za dużo wpisów, no bo co ma być, nie?
No, ale aczkolwiek a propos Carfaxów jeszcze, to też była, mieliśmy chyba ze trzy czy cztery dni temu, że Carfax nie działał. Posiłkowaliśmy się autoczekiem.
Autocheck, tak.
No i my sami nie mamy i widzę, że wy oglądacie z naszych, nie wiem, filmów, czy ogólnie z waszego przeświadczenia też do końca nie ufacie, bo kupiliśmy tam chyba ze trzy auta tego dnia i potem chyba dwu-, dwóch klientów się dopominało, ale ja chcę zobaczyć raport Carfax, chcę sprawdzić, że z tym autem wszystko było ok. No i dla naszych klientów, bo ostatnio też inna historia, że, że już jakiś czas temu kupowaliśmy, nie pamiętam imienia, więc przepraszam, Mercedesa C L A.
Eee, no i on mówi, że no już sprawdził Carfaxa i że licytujmy tego, nie? Mówię, no ale gdzie, gdzie kupiłeś ten raport Carfax? A już kupował auto z kimś innym wcześniej, nie?
Mhm.
A no bo poprzedni importer chciał za sprawdzenie każdego auta pięćdziesiąt złotych. <laughs> Także, także sam wykupił ten...
<laughs> To nie, my nie pobieramy opłat, pod warunkiem, że nam nie wyślecie, nie wiem, sto aut. Dobra, to sprawdźcie Carfaxy, nagle się okazuje, że dla połowy rodziny <laughs> też te raporty.
No.
Podchodzimy Carfax do każdego auta, które jest licytowane, to jest no limit, więc jeżeli o to pytacie, tak wygląda.
Jest, no.
Poszycie z lewej strony do wymiany, tak wracając, ale jest w cenie naszej usługi.
Nie jest bezpłatny, ale jest w cenie, nie?
Po lewej stronie poszycie do błotnika do wymiany. Z prawej strony jest również poszycie błotnika uszkodzone, ale tutaj obstawiam, że będzie prawdopodobnie no, do odratowania, w sensie do wyprostowania.
Mhm. No, wyjdzie. To jest ogromny kawał metalu, nie? Więc to też jest...
Tak, to jest bardzo duży kawał i te poszycia, no trzeba...
Nawet nie ten w tym, co naprawialiśmy teraz, nie? Który gdzieś tam był w poprzednich filmach.
Tak. No i tam było też uszkodzenie undercarriage, zresztą widać, że te koła równo nie stoją, więc pewnie jakiś wahacz, coś będzie do wymiany. No nie, nie, nie są te felgi zmasakrowane, ale jakiś tam trzeba założyć, że jakiś element zawieszenia będzie do wymiany.
Tak. A pokażemy Wam jeszcze na szybko C czterdzieści trzy.
Auto z naprawą.
Kamera, nie?
<clears throat> Camaro, tak. Mamy doświadczenie, bo już nie jedno Camaro naprawialiśmy, więc to będzie kolejne po prostu do, do, do naprawy.
Mhm.
Każdy następny już coraz łatwiej idzie. O, a tu mamy C cztery trzy.
C cztery trzy. I tu najlepszy klient do nas zadzwonił. Sześć, czasami pytacie, no dzwonicie rano, nie wiem, auto jest po południu, czy damy radę zalicytować, nie? Tutaj klient był tak zdeterminowany.
W dziesięć minut się ogarnę.
W sześć albo w sześć, no.
W sześć, no w sześć minut.
sześć minut, potem byliśmy na telefonie, licytowaliśmy. Tutaj było zastanawiające, auto dostało z jednej strony fajny strzał, bo górą, no dokładnie.
Fajnie, bo górą, a z drugiej doszło do silnika, nie?
Doszło do silnika, tutaj jest zdjęcie, na samym dole było zdjęcie silnika.
No i w raporcie jest, że silnik jest uszkodzony, ale
Eee... Tak, znaczy co jest właśnie najlepsze, Impact nie ma żadnych zalet moim zdaniem, poza tym, że no bo Impact jest wolny, jest archaiczna strona i tak dalej. Przede wszystkim ubezpieczalnie tam sprzedają, tam jest najmniej min, ale zawsze są kosztorysy naprawy. Jak tutaj widzicie, jest damage estimate pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, możecie pobrać, jak się akurat nas wylogowało, więc nie będziemy go pobierać. Możecie zobaczyć krok po kroku, tak jak wy rozbijecie samochód w Polsce, jak ubezpieczalnia robi kosztorys naprawy, bo zawsze jest kosztorys naprawy robiony.
kosztorys, nie? Jakie części?
My czasami go znajdujemy w samochodach, tych, które kupujemy w papierach, gdzieś tam, ale to bardziej jak się zawieruszy albo ten to nie jest ten.
Tak. W środku
Na Impakcie zawsze ten kosztorys jest dołączony. Tutaj koszt naprawy pięćdziesiąt osiem tysięcy, na pewno zastanawiający. No i dwadzieścia pięć tysięcy z tego wymiana silnika, nie?
silnik był zakwalifikowany, więc py- czy by się go dało uratować w Polsce, czy po prostu całą jednostkę, no, znaczy uratować, no na pewno się da, tylko pytanie, czy to jest remont na zasadzie wymienić tylko trochę osprzętu, czy trzeba rozebrać silnik i zrobić jego rewizję, nie?
Pytanie, no właśnie powinniśmy... Tak, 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 tak. No bo górą, pas, pas, pas górą doszedł.
No i dostawił do silnika, więc to jest takie...
Silnik na pewno delikatny, no.
My nie zagwarantujemy, że to auto jest run and drive na pewno, nie?
Tak, no tam klient chciał licytować bodajże siedemnaście tysięcy pięćset, kanadyjskich auto poszło dwadzieścia jeden tysięcy dolarów.
Tak, więc miał jakiś bufor, nie?
No ogólnie C czterdzieści trzy, C sześćdziesiąt trzy ciężko kupić, nie?
C czterdzieści trzy to jest fajny sześciocylindrowy silnik z napędem na cztery koła i to jest przewaga, tak, i to jest przewaga na C sześćdziesiąt trzy.
No i z napędem na cztery koła Formatic, nie?
No i to jest naprawdę już dynamiczne auto, tak jak trzysta czterdzieści, nie? No to co, ostatni nasz yy, rodzynek Camaro S S.
Ostatni nasz rodzynek, nie? sześć przecinek dwa litra.
O, skądś znam ten samochód.
Hmm? Uszkodzone przodem.
<clears throat> Tak, uszkodzony przodem, wszystkie poduszki wystrzelone. Pytanie, czy my się tego boimy. Nie boimy się, ponieważ mamy drugie Camaro na części, gdzie mamy całą deskę kompletną, więc jakby nie będziemy się bawić w żadne regeneracje, więc zdecydowaliśmy się na zakup takiego samochodu ze względu na to, że po prostu mamy całą kompletny kokpit i nie będzie problemu z tego żadnego po prostu z przełożeniem.
No właśnie, no bo
No i to, jeżeli pytacie, czy
no a niestety bardzo często, jeżeli są auta na rynku wtórnym na Otomoto, no to takiej deski, no zazwyczaj są to deski niestety tak.
naprawiane są zazwyczaj, bo ciężko jest dostać deskę używaną do auta amerykańskiego na pewno.
Tak. No jeżeli auto nie było w dystrybucji europejskiej czy polskiej, no to...
Więc tak, więc często deski są naprawiane. O ile regenerację pasa chodzi, gdzie się wymienia sam nabój, to jest ok.
Mhm.
Jeżeli o jakąś kurtynę, gdzie jest niepocięta nigdzie, trzeba ją tylko złożyć i są firmy, które wymieniają nabój, jak ktoś się nie martwi, a takie, takie poduszki drugi raz wy, wybuchają, bo już to jest przetestowane, więc nie ma problemu z tym. O tyle z deską, no to często się ludzie martwią. Ja nie wiem, ja osobiście nigdy deski nie naprawiałem, tej rozdzielczej i jakby...
Ja widziałem deski po naprawach, to...
I, i różnie to jest. Nie wiem, nie chcę, nie chcę jakby hejtować tych firm, które naprawiają, ale ciężko domyślam się, że to nie jest takie proste, żeby deskę naprawić, bo ona w tym miejscu, gdzie poduszka ma wystrzelić, ona jest zawsze osłabiona, ta deska, fabrycznie, no i
Dokładnie, to jest... Poza tym słońce, samochody się, deski się nagrzewają do, do tych czterdziestu, no nie, czterdziestu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu stopni, nie?
tak.
I ten materiał po prostu może w pewnym momencie zacząć odłazić, może za dwa, trzy lata.
Więc lepiej kupić, na pewno lepszym rozwiązaniem jest używaną deskę i my mamy taki materiał jakby do naprawy tego auta, więc dlatego nas ta deska tutaj wystrzelona w ogóle nie przerażała, bo po prostu wszystko to zostanie wymienione, nie?
No. No ale ostatnio na przykład przykład Tomka, nie? Nie wiem, czy pamiętasz Tomka, pozdrawiamy, Panamerę kupił.
Tak.
Teraz będziemy szukać jakiegoś Maserati prawdopodobnie. Kupił Panamerę z piękną deską brązową obszytą skórą, nie? I praktycznie deska nie do dostania, nie chciał regenerować, więc kupił czarną, no i przeszył, nie? Tak naprawdę, więc to tak samo będzie, wydaje mi się, naprawione fajnie i, i z sensem, nie?
Mhm. No nie, no jasne, nie.
Bo, bo jednak to chodzi o bezpieczeństwo, nie?
Ja os- tak, tu chodzi o bezpieczeństwo i, i na pewno jakbyśmy nie mieli tych części, to no, ja jednak preferuję zakup aut, że jest wystrzelona poduszka kierownicy, która jest łatwa do wymiany, kurtyny albo poduszki w fotelach też są proste do wymiany, natomiast poduszka pasażera to jest no, najgorszy ten, najgorsza poduszka, jaka może być do wymiany, nie?
Kierowcy, nie? A deska co? No.
Do wymiany może nie, ale do naprawy deska, bo poduszka to jest, no nie jest deską jakby sklejona, nie, tylko jest osobno, tak? Poduszka jest przykręcana do stelażu, a deska po prostu nachodzi i ładnie to wszystko razem ze sobą gra.
No. Pokażę wam jeszcze zdjęcia z portu, bo to auto też już do portu dojechało.
W srebrnym kolorze dość nietypowym, ale fajnie się prezentuje, moim zdaniem w tym.
To tym auto, o jacie, ile zdjęć. No nie pamiętam, nie wiem, co tam.
Ojej, to jakieś <laughs> zamiłowanie fotograficzne może ten <laughs> niespełniony fotograf laweciarz.
czterdzieści siedem zdjęć i to jeszcze w wysokiej jakości, nie?
No to jedziemy po kolei. Pięknie.
Czy to co widać? Decha.
No, mamy błotniki na szczęście, no.
Ale tam widać było nawet na aukcji, nie? Zdjęcie przy otwartej masce od góry, to ten pas wyglądał.
Tak, tak.
Wyglądał ok, tam chyba zdjęcie z aukcji się ten bez kluczyka, ale to też już przerobiliśmy, że nie jest problem dorobić kluczyk do Camaro.
Nie jest problem, po... O jest, jest kluczyk.
Ty, no jak <laughs> Noki?
Prima aprilis. <laughs> Nie wygląda źle. Najwyżej się go klei na żółto, nie? Będzie Bumblebee.
Tak, i czarne pasy się dołoży.
Tak.
No. Zakończmy na jakimś ładniejszym zdjęciu. O, na przykład tutaj.
O, tak. A jeżeli pytacie o to, co się robi z tylnymi lampami, to zazwyczaj się te lampy przerabia, nie?
No, dokładnie.
Są firmy, my w większości też z takimi współpracujemy, które po prostu przerabiają lampy i koszt przerobienia takich lamp jest od osiemset do tysiąca dwieście złotych.
No, w zależności jak Mustang ma mieć pływające kierunki, no to nawet tysiąc pięćset tam wychodzi za komplet.
Zależnie. No to, no, dlatego no, zazwyczaj te, które oddawaliśmy od osiemset do tysiąca dwieście, no nawet i do tysiąca pięćset, w zależności od tego, wiadomo w jakiej technologii są te reflektory oraz czy sobie wymyślicie, że ma być pływający L E D, nie wiem, wąż jak w Nokii trzy trzy dziesięć, czy co tam sobie tam wymyślicie. Dobra, no to myślę, że tyle w temacie. Zobaczymy się już pewnie w nowym roku, no bo to jest odcinek jeszcze taki grudniowy. No to co? Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Tak.
Tak jak może słyszeliście już w poprzednim albo nie.
Piszcie, piszcie, jakie macie motoryzacyjne marzenia na dwa tysiące dwudziesty.
Tak, to będziemy je spełniać.
Czy to jest Camaro S S, czy Mustang G T, czy, czy, czy Ferrari.
Czy Challenger. Bo ostatnio więcej Camaro i Mustangów poszło, a Challengerów tak o trochę mniej ludzie pytają, nie?
Tak. No, ale to tak. Poza tym, no.
Za to więcej się sprzedaje Chargerów, nie? Jednak gdzieś ta proporcja, wcześniej Challenger był taki top, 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 nie? A teraz widzę, że każdy idzie w trochę w praktyczną stronę, że jednak chce mieć pięciodrzwiowe auto, albo przynajmniej takie, w którego ktoś zapakuje, nie?
Teraz Chargerów. No, ale ciekawe, że jak tak sprawdzam Otomoto od czasu do czasu, to naprawdę tych, tych Chargerów jest bardzo mało, nie? To jest...
No, ale my staramy się, żeby ich było więcej, nie?
Znaczy nie, ale... No, więc moim zdaniem też większość klientów, nie? Którzy kupowali charge, Chargery i Challengery z nami, to jednak auta były dla siebie.
Tak, dla siebie.
Dla siebie, prawie większość.
No, także Jeżeli chcecie kupić dla siebie, dla babci, dla cioci, córki.
Więc... Tak, a podobno, a w ogóle <laughs> ostatnio się do nas jeszcze, a propos taka, no nie, odezwał się do nas klient <laughs> z Wrześni, nie?
No.
Że Jacka Charger jest dość rozpoznawalny podobno we Wrześni.
Tak?
No nie, nie wiem czy...
A to ze dwie osoby też mi pisały, że we wrześniu, tak, tak.
Nie wiem, czy we Wrześni to już tak wiesz.
No, we wrześniu, we wrześniu, w grudniu. <laughs>
We wrześni, w grudniu, jak, jak, jak ktoś tam leci V osiem bokiem, to jest Jacek.
To jest Jacek, pozdrawiamy Jacka.
Tak.
Pisał do mnie ostatnio jakiegoś Wranglera, także Jacek, jeżeli chcesz Wranglera, to bardzo chętnie ogarniemy dla Ciebie Wranglera.
Pewnie.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszamy już na odcinki Discoverowe w nowym roku, gdzie będzie się dużo działo. Mam nadzieję, że więcej testów i jeszcze ciekawszych amerykańskich aut. Śledźcie nasz kanał, zostańcie naszymi subskrybentami, widzami i najlepiej spełnicie z nami swoje motoryzacyjne marzenie wprost z U S A. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.